Dzień dobry, z tej strony Maciej Gnyszka, założyciel Towarzystw Biznesowych i e, autor kilku wywiadów e, z serii Kawa z akcjami, które gorąco Ci polecam i tu je podlinkowuję, żebyś mogła, żebyś mógł sobie je obejrzeć, popatrzeć. Miałem tam bardzo ciekawych gości, a między innymi Pawła Zakrzewskiego, między innymi Tomka Nietubycia <clears throat> i, e, i Agnieszkę, która zajmuje się nieruchomościami w, Hi- w Hiszpanii, więc to było trochę mało o akcjach, bardziej o, o nieruchomościach, chociaż o akcjach też. A, ale bardzo istotna rzecz wynika głównie z moich rozmów z Pawłem Zakrzewskim, który zresztą u mnie na kanale zadebiutował lata temu taką bardzo fajną rozmową z serii, z serii Gnyszka Wyciska. Tu ją podlinkowuję. No i cóż, co chciałem powiedzieć? Dzi- dzisiaj chciałem odpowiedzieć na pytanie, dlaczego po prostu możesz być lepszy niż Warren Buffett, mimo że to brzmi absurdalnie. Um, no i dla, dlaczego nie mają racji ci, którzy mówią, no gdyby, gdyby to było możliwe, to Warren Buffett już by to dawno wymyślił i już by, już by to stosował. Otóż e, po pierwsze uporządkujmy sobie w ogóle myślenie i powiedzmy sobie jedną istotną prawdę. Na każdym rynku akcji, nawet w czasie bessy, bessy, czyli sytuacji, w której większość aktywów na danej giełdzie spada, konsekwentnie spada, jest w długoterminowym trendzie spadkowym. Nawet w czasie bessy są aktywa, które rosną. I to nie mam na myśli tego, że w czasie bessy, gdy wszystkie akcje spadają, to coś innego rośnie. Nie, mam na myśli to, że nawet w czasie bessy e, są akcje, które, ro, które ro, rosną albo przynajmniej nie spadają. Więc e, jeżeli tak jest, a tak jest, <clears throat> potwierdzają to po prostu publicznie dostępne statystyki, to bardzo istotną kwestią jest wybieranie w czasie, no w każdym czasie jest ważne wybieranie aktywów, spółek w przypadku akcji, których będziemy, będziemy akcjona-, akcjonariuszami. No i, i tak się składa, że y, oznacza to, że analityka, analityka szerokiego rynku jest rzeczą bardzo, bardzo ważną. Tak się składa, że od kilkudziesięciu lat komputery zajmują coraz istotniejsze miejsce w inwestowaniu w ogóle. No i tak się składa, że w Polsce stworzono taki program AmiBroker, program, który służy do tego, by zasysać dane od zasysać dane z giełd i następnie, i następnie je analizować. Na przykład pod tym kątem, by odpowiadać sobie na pytanie, ile teraz jest spółek na danym rynku, które konsekwentnie rosną, a ile które konsekwentnie spadają. Przy, przy pomocy AmiBrokera naprawdę można zrobić bardzo, ale to bardzo dużo, o wiele bardziej poważnych analiz, ale takie podstawowe też. I teraz Paweł Zakrzewski to jest właśnie gość, który e, przy pomocy AmiBrokera i bardzo prostych rzeczy ro, robi cuda. No bo w zasadzie to, o czym Paweł przez te nasze odcinki opowiada, to jest bardzo prosta, bardzo prosta filozofia. Szukamy tych spółek, które rosną i po prostu się podpinamy pod ten trend. Zabezpieczamy się, żeby nie stracić od razu przy, przy wejściu, ustawiając sobie tak zwanego stop lossa. Innymi słowy, by akcje samoczynnie się sprzedały, jeżeli się rynek nam, ich cena spadnie. Więc jest to bardzo prosta, bardzo, no, by nie powiedzieć prymitywna strategia. No i, i, i dlatego, i dlatego, i dlatego, i właśnie dla, dlatego Paweł i jego ekipa, jego klienci długofalowo wychodzą na plus, nawet wtedy, gdy inni nie wychodzą na plus albo wychodzą na minus. I teraz bardzo istotna rzecz, o co chodzi z tym Warrenem Buffettem? Widzicie, bo problem z funduszami inwestycyjnymi albo inwestorami wielkości Warrena Buffetta jest taki, że oni mają za duże okręty. To znaczy, gdyby porównać takiego Pawła i jego klientów do Warrena Buffetta, no to oni są bardziej kajakiem, a Warren Buffett tankowcem. Warren Buffett nie jest w stanie być tak zwinny jak malutki kajaczek, w którym siedzi jedna osoba. Dlaczego? No bo proces skręcania tankowca, proces w, w ogóle cofania tankowca jest procesem wolnym, czasochłonnym. Innymi słowy, na przykład, żeby sprzedać dwadzieścia procent akcji spółki Bank of America, potrzeba na to paru tygodni. Paweł, jeżeli podejmuje decyzję o wejściu lub o wyjściu, robi to jednym kliknięciem, bo po prostu dysponuje o wiele, wiele, wiele mniejszym kapitałem. I to jest ta podstawowa różnica, dla których im, im bardziej twój kapitał ro-, rośnie, tym paradoksalnie masz coraz mniej możliwości operowania nim w taki sposób, żeby nie zaburzyć rynku. I to dlatego jest możliwe to, że żeby byli na rynku ludzie właśnie tacy jak Paweł, którzy mówią, no ja mogę pomóc Ci być lepszym niż Warren Buffett. No w tym sensie, że będziesz miał krótkoterminowo lepsze wyniki. Natomiast jeżeli w pewnym momencie osiągniesz wyporność Warrena Buffetta, twoja efektywność, twoja efektywność spadnie, ponieważ przestaniesz dowodzić kajakiem, a zaczniesz dowodzić tankowcem ze wszystkimi, ze wszystkimi tego konsekwencjami. To, co jest bardzo fajne na tym etapie, gdy jeszcze jesteś kajakiem i gdy, i gdy na przykład sobie automatyzujesz dobór spółek do portfela przy, przy pomocy AmiBrokera i algorytmów od Pawła, no to jest to, że w ogóle możesz nawet nie wiedzieć, czym zajmują się, się spółki, w które właśnie inwestujesz, bo po prostu one rosną i to się przez najbliższych parę tygodni nie zmieni. Więc w ogóle nawet nagrałem, tu podlinkuję taki film, gdzie właśnie jeden ze społeczności inwestorów, jeden z chłopaków ze społeczności inwestorów Pawła opowiadał mi właśnie, że trochę się, wy, się wypalił w swoim biznesie, a w związku z tym, że z inwestowania zaczął się, się utrzymywać, to po prostu myśli o zamknięciu fi- firmy. Ba- bardzo fajny film z początku wakacji. O, obejrzyjcie to. To właśnie to tak u Pawła wygląda. Więc e, jeśli słyszeliście, że ktoś jest lepszy od Warrena Buffetta, nie, uzna, nie musicie go od razu uznawać za szarlatana. On może być szarlatanem i często będzie, no ale chociażby tacy ludzie jak Paweł, to nie jest po prostu ta liga. E, Tyle. Tyle Wam chciałem dziś rozjaśnić na temat świata inwestycji. Do zobaczenia. Nie zapomnijcie o oddaniu kciuka w górę, jeśli ten materiał był wartościowy, o zostawieniu komentarza. Dajcie znać, co myślicie, jakie są Wasze doświadczenia. No i jeśli jesteś na moim kanale po raz pierwszy, dziewczyno lub chłopaku, to zasubskrybuj go tu w prawym dolnym rogu. Jest taki czerwony przycisk. Zasubskrybuj go i, i zobacz, co tam jeszcze innego na moim kanale jest. Przez ostatnie trzydzieści sekund spójrz mi prosto w oczy i, i obejrzyj propozycje filmowe, które dla, dla Ciebie mam. A tu możesz zasubskrybować kanał. Do zobaczenia. Cześć.